Cześć, z tej strony Konrad Kowalczyk, Dynamics 365 Junior Consultant i w dzisiejszym odcinku Out of the Box chciałbym zaprezentować Wam przyjemną i bardzo łatwą funkcjonalność, która ostatnio dodana została przez Microsoft i tyczy się wizualizacji Copilota podczas naszej pracy w systemie CRM. W ostatnim czasie Microsoft obsługuje coraz więcej rozszerzeń dotyczących działania Copilota w systemie Dynamics 365. Jednak nie samymi nowinkami technicznymi człowiek żyje i często proste rzeczy potrafią pomóc użytkownikom najbardziej. Z takim małym gadżetem przychodzę właśnie dzisiaj. Proszę zauważyć, że ostatnio do usługi Copilota zsynchronizowanego z naszym systemem doszło kilka funkcjonalności, które oczywiście dotyczą danych, jakie przechowujemy w naszej aplikacji. Duża baza danych oznaczać może także potrzebę coraz większej ilości miejsca na przetworzenie uzyskanych informacji, np. o klientach czy też szansach sprzedaży. W zależności od tego, na jakim urządzeniu desktopowym pracujemy, możemy zmagać się z nieprzyjemną potrzebą scrollowania informacji uzyskiwanych od Copilota. Microsoft sięgnął po bardzo proste rozwiązanie, które pomoże nam w lepszej organizacji pracy pod kątem wyciąganych danych i zwizualizowanie sobie informacji w spersonalizowany sposób. Wejdziemy sobie do naszego pomocnika sztucznej inteligencji, czyli do naszego Copilota i jesteśmy na tabeli szans sprzedaży. Jak widzimy, czat jest pusty. I po naszej lewej stronie okienka Copilota widnieje szara, podłużna linia, która oznacza margines okienka pracy naszej sztucznej inteligencji. Najeżdżając na nią, będziemy mogli w prosty sposób rozszerzać lub zawężać widok okna Copilota. Zadajmy jakieś pytanie Copilotowi. Weźmy sobie pobierz informacje o naszych szansach sprzedaży, pokaż więcej i podsumujmy sobie jedną, drugą i jeszcze jedną jakąś naszą aplikację. I teraz tak, najeżdżając na nasz szary pasek, możemy sobie spokojnie ominąć scrollowanie góra-dół po informacjach, które uzyskaliśmy, jednocześnie dopasowując odpowiednią szerokość do tego, jak chcemy pracować z wykorzystaniem Copilota. Jak widzimy, nasze informacje możemy rozszerzyć, jak i zawęzić, dopasowując je do naszych potrzeb.
Taki mały bajer, a może mocno ułatwić naszą pracę. Takie rozwiązanie służyć ma głównie do zwiększenia produktywności i zapewnienia większej ilości miejsca na zawartość pomocniczą, gdy użytkownicy pracują na większych ekranach, bądź też na mniejszych ekranach i chcą dostosować swoją wygodę pracy z Copilotem przy użyciu właśnie sztucznej inteligencji i jakichś tabel w systemie CRM. I to tyle. Taka mała rzecz, którą chciałem dzisiaj pokazać. Serdecznie dziękuję za uwagę oraz zachęcam do korzystania z małych, ale jakże pomocnych rozszerzeń dostarczanych przez Microsoft. Aby poznawać więcej przydatnych porad z zakresu pracy z Dynamics 365, zapraszam do kolejnych Out of the Box w zakresie pracy z tym systemem oraz zachęcam do pozostawienia po sobie śladu w postaci lajka lub subskrypcji. Pozdrawiam i do usłyszenia.